Hej, cześć, siemano ludziska, z tej strony Official Kapi i witam was w odcinku Dlaczego C S jest tak popularny? A więc zapraszam was do oglądania. C S zdobył popularność dzięki niskim wymaganiom gry. Ja aktualnie posiadam Windowsa X P trzy i pół giga ramu, jeden przecinek osiem gigaherca i kartę graficzną Nvidia GeForce dziewięć osiemset G T. I C S normalnie śmiga na tych czterdziestu F P S-ach, które mam na niskich, yy, na średnich ustawieniach, przepraszam. <clears throat> Więc to jest nawet duży plus dla C S-a, bo gdy macie dość słaby komputer, ale dobrą kartę graficzną, komputer, chodzi mi o system. Y, ja mam Windowsa X P i normalnie C S działa na średnich ustawieniach. Y, I tak, y, też ludzi przyciąga w pewnym sensie hazard, czyli otwieranie skrzynek za pieniądze, w których znajdują się skórki do broni. Tak, aktualnie już teraz nie gram w C S A tak jak kiedyś, ale to będzie tematem kolejnego odcinka. W C S-ie są rangi oraz levele, to może też trochę wpływać na popularność. Te rangi, y, jest od Silvera jeden do Global Elite, a levele są od pierwszego levela do czterdziestego. To są właściwie nie takie levele, tylko bardziej rekruty. Y, no i tak, y, rangę się dostaje po dziesięciu wygranych, y, nie po, no tak, po dziesięciu wygranych, y, meczach turniejowych, które się odblokowują po wbiciu czwar-, trzeciego, y, rekruta, czy tam trzeciego, trzeci level. Y, no i wtedy możemy właśnie grać mecze turniejowe i wtedy gramy już o rangę. No i mi akurat na początku, gdy, y, grałem te dziesięć turniej, turniej, y, po tych dziesięciu turniejach wypadła mi ranga, y, Silver cztery, a teraz aktualnie mam Golda trzy, spadłem z G cztery, ale to nic i o tym też porozmawiamy w następnym odcinku. Z tego co wiem, y, Valve nie wydało zbyt wielkiej sumy pieniędzy na C S A w porównaniu do ich zarobków. To nic. Valve w ciągu siedmiu dni zarabia około pięciuset sześćdziesięciu sześciu tysięcy euro. I to byłby właśnie koniec naszego dzisiejszego odcinka. Jeżeli Ci się on spodobał i chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli pod tym filmem będzie osiem łapek w górę, to kolejny filmik będzie na temat dlaczego już nie gram w C S G O. Ja się teraz z Wami serdecznie żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.